Cześć, ja jestem Hubert Jakub, a ze mną jest Murat.
Siema.
Dzisiaj nagrywamy odcinek, gdzie będziemy grać jeden na jeden w piłkę nożną. Oczywiście z moim bratem. Jak widzicie, tutaj taki fajny stadion. To nie jest żaden oryginalny, który był w poprzednich odcinkach, ale jak widzicie, fajny. I pokażę wam puchary, które można wygrać, bo tutaj y, są też w modyfikacji. To jest chyba puchar Brazylii, z tego co wiem. Z tego co była nazwa. To nie mam pojęcia, a bo to jest Brazylii? I czekaj, co? Co tu się... No da się rozmawiać nawet? Dobra, tutaj mamy oczywiście za Mistrzostwa Świata, tu mamy złotą piłkę, a tutaj mamy Champions League. I wygrany będzie mógł y, y, wybrać, jaki stadion chce, znaczy jaki puchar chce.
Połóż tutaj piłkę.
Ale musimy ją na środek położyć.
Dobra, to połóż. Ej, rozmawiamy?
Y, co?
Rozmawiamy?
Nie da się. Dobra, to czekaj, zrobimy ten wstęp, że wychodzimy z szatni. Dobra, już idziemy na ten mecz. Ale tu boisko jest. Kibice. I idziemy. Dobra. Piłka na środek. Bum.
O!
Jak widzisz. I powiem ci tylko, jak w to się gra, ok? Bo ja to, to jest...
No.
Musisz wbiec w piłkę, żeby ją zabrać i ja... musisz podskoczyć, podskoczyć, żeby strzelić.
Mogę zobaczyć?
Nie. Yy, dobra. Uwaga, muszę kliknąć. Czekaj, ja muszę wejść, ale patrz. Uwaga. Start mecz.
Czekaj, bo mi zlagowało.
Już jesteś?
Tak.
trzy, dwa, jeden, start! O nie! Dobra, moja piłka! Gdzie jest piłka? Gdzie? Ej, gdzie jest piłka?
Tu!
O! Kto ją wywalił tak? Szybko! Nie! Nie! Nie może być jeden zero! Nie! No nie!
Nie!
Dwa punkty dostałeś! O nie. Ej, gdzie ja mam piłki? Ej, bo mi piłki wywaliło. Dobra, już mam piłkę. Znaczy pił...
Ty zaczynasz.
Dobra, ja muszę zacząć, więc pi- kładę piłkę. Chowam ją tu i uwaga. Start. Jeszcze połowa trwa, ale teraz lecę. Czy to będzie jeden jeden? To musi być jeden jeden. Nie! Jeszcze nie ma! Jest!
Ach.
jeden jeden.
Dobra.
Znaczy dwa dwa w sumie, bo to zalicza jako dwa gole. Więc dobra, postawię piłkę i ty zaczynasz, Leon. A, i chyba tutaj to tak działa, że trzeba cię walnąć, żebyś, yy, żebyś ci zabrać piłkę.
Dobra.
Więc dawaj.
Start.
Start. Już celuję w Leona. Walnąłem go! Lecę z piłką! Czy to będzie dwa, znaczy cztery dwa? O nie! Zabrał mi tą piłkę! Dobra. Szybko. Szybka akcja. Szybka akcja.
O!
Gol!
Ja ci mam
Gol!
Ale...
cztery do dwóch. Znowu zaczynasz, Leon. Ja bym się nie spodziewała, że ja to jeszcze odrobię. Znaczy dobra, yy, niech będzie, znaczy oczywiście jest dwa jeden, bo, yy, bo tutaj nie wiem, dlaczego bramki razy dwa liczą, ale dobra, dawaj. Nie chwycił piłki, co tu się stanęło?
Hej!
Szybko lecimy! Z atakiem i...
Nie, to jest nie...
Yes! Yes! sześć do dwóch, czyli trzy jeden oczywiście. Idę po piłkę, ale coś... To będzie do najśmieszniejszych momentów z tego. Z dwa tysiące, z całych wakacji, bo...
B.
O nie! Nie! Nie!
B.
O nie! Ale nad... Chciałem powiedzieć, że to będzie do najśmieszniejszych momentów z całej wakacji.
A jestem A czy B?
Z całego wakacji. Ty jesteś y, A.
Dobra.
Y, bo ty nie trafiłeś w piłkę, ale dobra. Teraz ja zaczynam i... Start! Ale poszedłem!
Ej, mi zacina! Tak lag...
Nie! Jeszcze przed bramką! Strzeliłem?
Nie.
Gdzie?
Out! Tam jest!
Tam jest piłka!
Moi, mój out.
Muszę się postawić. Co ja zrobiłem? Co ja odwaliłem? Dobra, Leon, twoja piłka.
O nie, wywaliło mnie chyba.
O nie. Ej, dobra, w ogóle wystartowała druga runda, Leon.
A.
A Le- w ogóle czekaliśmy tak długo, bo Leona wywaliło z serwera i teraz dopiero dołącza. A druga runda wystartowała. Leon, jesteś?
Czekaj, bo mam...
O, dobra.
Czekaj.
A, o kurde, sorry, zniszczyłem, o nie. Dobra, muszę to naprawić, ale teraz... Ty, co, co ci się stanęło? Ty jesteś? O nie, piłka poza polem gry. Tam jest piłka. Dobra, niech będzie, że moja.
Gdzie? A tu. Bo się mi tak laduje, laguje.
A, czekaj, muszę ją tutaj postawić. Yy, dobra.
Kibiditol.
Je- jest dobrze?
Mhm.
No to teraz lecę?
E. Wywaliło.
Ej, czekaj, czemu ja do ciebie... O nie, była zamiana bramek i ja samobuja strzeliłem!
Ale mnie wywaliło.
O nie! To czekaj, może... Yy, dobra, po tym moim samobuju Leon w końcu jest yy, na środek piłka. Właśnie, ja strzeliłem sobie samobuja, nie? Czyli moja piłka. I ja jestem teraz tu, a ty jesteś po drugiej stronie boiska. Bo, bo ja nie wiedziałem, jaką mam bramkę, bo była zamiana na drugą rundę.
Ej, czerwona to jest twoja.
No, a niebieska to jest twoja. Dobra, trzy, dwa, jeden, go! Ale...
Kurde, ja kucnąłem.
<laughs> Dobra, da... No dawaj, no chodź, no chodź.
Czekaj, bo kucnąłem.
Czemu ty kucasz? No chodź.
Ale!
Wywaliłeś piłkę.
Dobra.
Twoja.
Dobra. Leon ma piłkę. Idzie do przodu. Ale... O nie, przeszedł! Jest moja piłka! Jest! Oj. Jest! No nie! Gdzie jesteś, Leon?
Na tapecie.
No nie. Ej, dobra.
Wywaliło mnie.
No to... To jest ostatni gol w tym meczu, bo niestety Leon ma jakieś mocne problemy z tym. O, teraz za jeden zaliczyło. Więc na ten odcinek to już było na tyle. Zostawiajcie łapeczki w górę. Subskrybujcie kanał, bo wbijamy czterysta subów do końca wakacji. Już zostało dziewiętnaście, więc jeśli dziewiętnaście nowych osób ogląda ten odcinek, to zasubskrybujcie. Yy, o, wygrałem akurat. Yy, wpadajcie do Leona.
Leonek dwa dwa siedem.
No. Coś jeszcze chciałem powiedzieć? Nie. Pa!